Silne leki przeciwbólowe, leki na depresję, leki na cukrzycę. Już po e, wykonaniu zdjęć do tego materiału dostałem też propozycję es em esem od jednego ze sprzedawców, który wcześniej nie mógł ze mną rozmawiać. E, propozycję zakupu pięciu plastrów z fentanylem za osiemset złotych do paczkomatu. Jak walczyć z takimi nieuczciwymi sprzedawcami?
Znaczy, na pewno ciężko, ponieważ jest to czarny rynek i tutaj musimy współdziałać zarówno z Centralnym Biurem Śledczym Policji, jak i z Komendą Główną Policji. Dodatkowo też i z Prokuraturą Krajową, ponieważ bardzo, no to, to jest działalność, która no jednak nie ma żadnego zezwolenia, nie ma żadnego wpisu do rejestrów, bo to jest działalność przestępcza. Biorąc pod uwagę te podmioty, które możemy kontrolować, czyli apteki, jak również pośrednio również monitorować preskrypcje lekarskie, ten proces, aby i monitorować, kontrolować i reagować, kiedy te sprzedaże są nienaturalne, kiedy ta preskrypcja pokazuje, albo przynajmniej zasady tej, tej preskrypcji lekarskiej pokazuje, że to jest automat, który wystawia recepty i tylko na konkretne, na jedne substancje. I tutaj oczywiście podejmujemy szereg czynności, które oczywiście wymagają również włączenia Rzecznika Praw Pacjenta oraz oczywiście organów ścigania. I to już się dzieje. Niemniej jednak bardzo dużo takich substancji jest pozyskiwanych zza naszej granicy. Niemniej jednak, aby też podnieść tą efektywność, my jako Główny Inspektorat Farmaceutyczny od właściwie lutego szkolimy komendy wojewódzkie policji, jak i również rejonowe prokuratury, aby jeszcze bardziej uzmysłowić, czym są przestępstwa farmaceutyczne, przede wszystkim jakim zagrożeniem dla naszego zdrowia, zdrowia, zdrowia naszego społeczeństwa stanowią, no i przede wszystkim jak, jak im kwalifikować tego typu przestępstwa, ponieważ mimo wszystko jest to coś, co mm, czasami pozoruje legalną działalność, mimo że finalnie te leki są wykorzystywane do celów pozamedycznych.
Jak mogą się skończyć eksperymenty z takimi lekami?
Oj, to jest temat naprawdę bardzo szeroki. Z uwagi na to, że też w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przeprowadziliśmy nawet takie badanie, dlaczego pacjenci, dlaczego obywatele sięgają po takie, po takie leki. E, bo wszyscy tak naprawdę wiedzą, w tym badaniu wyszło, że, że to jest jakby potencjalne ryzyko. Niemniej jednak pacjenci tutaj po te leki sięgają. Moim zdaniem jak gdyby temat jest do nagłośnienia takiego medialnego. Jeśli chodzi o, o same jak gdyby problemy, no to przede wszystkim oczywiście najlepiej by było, żeby, żeby ten lek, nawet jeśli jest powiedzmy kupowany na czarnym rynku, żeby miał deklarowaną substancję czynną, prawda? Natomiast no, z reguły tak nie jest. Ja też przez wiele lat współpracowałem w, w ramach tworzenia Wdrażania dyrektywy fałszywkowej i tam robiliśmy kilka bardzo ciekawych projektów, w którym no, pokazywaliśmy dokładnie, co tam się znajduje. I ten, ten raport dokładnie dzisiaj to pokazywał. To może być sproszkowany talk, to może być soda oczyszczona. Także y, też słusznie pan redaktor zauważył, osoby, które tym się y, trudnią, one mają pacjenta zupełnie, że tak powiem, w głębokim poważaniu. Natomiast no, bazują w jakiś sposób na jakiejś pazerności. Te leki niektóre są tańsze, tak jak z tego co słyszałem, te ceny niektóre padały, są trochę tańsze niż, niż w aptece, ale czy te, te, tak?
To też są chyba dwie grupy ludzi, którzy kupują te leki. Pierwsza grupa to są ci, którzy wierzą w te magiczne tabletki na odchudzanie, w te różne em, em, tabletki, które mają czynić cuda. Druga grupa to jest ta, którzy wiedzą, jakie jest działanie tych leków i kupują je po to, aby nimi się narkotyzować.
To jest również bardzo, bardzo słuszne stwierdzenie, ale warto też zadać sobie pytanie, skąd, kto namówił tych ludzi albo kto ich przekonał do tego, żeby sięgać w takie miejsca, bo to nie stało się samo. My, my, my tak naprawdę pacjenci, którzy nie są wyedukowani w zakresie farmakologii, no oni muszą słuchać jakichś mentorów, prawda, przekazu influencera. Ktoś musi to w jakiś sposób nagłaśniać, gdzieś muszą być fora, które, które w jakiś sposób pokazują, z czego skorzystać, gdzie coś ewentualnie kupić, prawda? Natomiast tak naprawdę, czy ktośkolwiek mówi o ryzyku, prawda? Bo, bo to, że możemy wziąć i wiemy, skąd mamy wziąć, prawdopodobnie każdy z nas wie. Kwestia jest taka, czy jesteśmy świadomi, co się, co się z tym wiąże. I czy tak jak ten, ta pacjentka dwudziestoletnia, która straciła życie. Ja myślę, że takich przypadków jest, jest, jest bardzo w Polsce wiele i temat jest naprawdę niezagospodarowany na tą chwilę.
Ci sprzedawcy często, e, też to były dwie grupy. Jedni, którzy wiedzieli, e, co ktoś chce kupić, a do czego to służy. Też jak zapytałem, że chce, żeby coś działało mocniej, też od razu środek został wymieniony. Druga grupa to byli ci, którzy jakby udawali, że tego nie robią, tak? Czy potrzebuje receptę? No nie wiem. E, czy prawo rozróżnia w ogóle te dwie grupy, czy niereklamowanie tego jako środek farmaceutyczny już jakoś pomaga tym sprzedawcy uciec przed karą?
No nie, ponieważ jeżeli to jest jednak lek, który ma potencjał farmakologiczny, tym bardziej również my jako urząd podejmujemy niejednokrotnie decyzję o wycofaniu produktu, który udaje e, suplement diety, ale mimo wszystko zawiera substancję czynną farmakologicznie. Więc jak najbardziej skład tego produktu determinuje jego, jego klasyfikację. Niemniej jednak w każdym przypadku, jeżeli ktoś sprzedaje leki bez odpowiednich, odpowiednich uprawnień, czyli przecież bez chociażby zezwolenia, ryzykuje karą pozbawienia wolności do dwóch lat. W przypadku, jeżeli to są leki silnie działające, leki narkotyczne, ta kara pozbawienia wolności może być nawet osiem lat.
W Polsce w ogóle jest taka możliwość, żeby kupić leki na receptę do automatu pocztowego?
Zgodnie z prawem nie ma takiej możliwości. Prawo farmaceutyczne, jeżeli chodzi o leki, dostępne z przepisu lekarza, nie zezwala na sprzedaży na odległość. Jedynie leki Bez recepty, i to też te, które nie są ograniczone wiekiem, mówimy o tych, które z-, są u-, ujęte w ustawie o przeciwdziałaniu narkomanii, te mogą być sprzedane na odległość, ale tylko i wyłącznie przez e, apteki internetowe, czyli te w gruncie rzeczy podmioty, które mają zezwolenie, mają wpis do rejestru i które bardzo łatwo możemy zidentyfikować, bo wszelkie rejestry są ogólnie dostępne. Tak więc bardzo łatwo możemy zweryfikować, czy ta apteka jest faktycznie apteką, która ma zezwolenie, jest w rejestrze, i z-, a to zapewnia, jakby nie było, em, s-, całość i standard usług, który jest zgodny z prawem. Myślę, że, e, do tej całej naszej walki, w której są zarówno organy ścigania zaangażowane, jak najbardziej również stopniowo zapraszamy dostawców usług internetowych. Em, Taki przykład, e, z jednym z największych portali aukcyjnych, e, którą, jest taka współpraca, którą rozpoczęliśmy trochę ponad rok temu, zaowocowała wy-, wycofaniem około stu czterdziestu tysięcy ofert sprzedaży leków. Tak więc, em, jak najbardziej myślę, że, e, to, żeby zająć się tym problemem, musimy działać naprawdę bardzo, nie tyle kompleksowo, ale bardzo szeroko. Na pewno też jako społeczność, e, farmaceutyczna musimy, e, starać się pomagać w tej walce.
No właśnie, bo czy my jesteśmy w stanie zdefiniować, kim są ci ludzie, którzy sprzedają? No pan tam powiedział, że jest hurtownikiem. Ja w trakcie jednej rozmowy byłem przekonany, że dodzwoniłem się do apteki, bo tam klienci wchodzili i mówili dzień dobry.
Powiem tak, z perspektywy osoby, która no jak gdyby jest wykształcona w, w zakresie farmakologii, niektóre te komentarze pokazywały, że to są ludzie, którzy no głównie jak gdyby zajmują się handlem, natomiast nie są wykształceni farmakologicznie, ponieważ te odpowiedzi były bardzo zdawkowe i niepełne. Farmaceuta za pierwszym stołem tak nie, tak nie objaśnia. Więc, więc definitywnie po prostu by to klasyczny sprzedawca, który stwierdzi, że w danym momencie jest to jakaś nisza i może warto to wykorzystać i się tym zająć. Taki typowy handlarz. E, I też tak naprawdę to, co mnie interesuje również jako naukowca, co tak naprawdę tych pacjentów motywuje do tego, żeby, żeby pomimo tak dużych kampanii, które promują jednak leki bezpieczne, leki z apteki, leki od farmaceuty, sięgali po, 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 po leki w takich dziwnych miejscach. Tak jak powiedziałem, ta, ta kwota to nie jest jakaś strasznie, e, prawda, duża, jeśli chodzi o różnicę. I czy ta różnica kilkudziesięciu złotych jest warta potencjalnego, że tak powiem, utraty stanu zdrowia?
Bo nawet ci, którzy kupują te leki w celach narkotycznych, też muszą zdawać sobie z tego sprawę, że nie wiedzą, co tak naprawdę jest w środku.
To jest bardzo też bardzo ważna kwestia, którą pan redaktor po-, poruszył. Rzeczywiście, pracując wiele lat za granicą, tam były programy odwykowe i tam tych Pacjentów, którzy mają problemy z, z nałogiem zażywania różnych leków, ich system wyłapywał. Apteka w Polsce nie oferuje takiego programu, powiedzmy, współdziałania z lokalnymi władzami, żeby wyłapywać tego typu pacjentów, których można by było skierować na odpowiednie leczenie.
To jeszcze na zakończenie poproszę panów o krótkie podsumowanie, co pokazał nasz eksperyment też w kontekście empatii w społeczeństwie.
Znaczy, eksperyment dla mnie nie jest zaskoczeniem, ponieważ już wiele lat temu, i to zresztą też na Pradze Północ, kiedy podjąłem pracę w jednej z aptek, zetknąłem się z tym i to jeszcze było przed wprowadzeniem elektronicznych recept. Więc ten problem był stale obecny i on nie jest naszym autorskim rozwiązaniem, który tylko i wyłącznie w tej części świata funkcjonuje, ponieważ biorąc pod uwagę e, zjawiska podobne chociażby w krajach zachodnich czy Stanach Zjednoczonych, widać, że my i tak jeszcze jesteśmy względnie bezpieczni, chociaż jeżeli nie postawimy odpowiedniej tamy albo chociaż, chociaż sita, które będzie wyłapywało większe zagrożenia, na pewno może to doprowadzić do sytuacji, w której ciężko będzie już podjąć realne działania. Pamiętajmy, że w Stanach Zjednoczonych przez wiele, wiele lat ilość zgonów wywołanych czarnorynkowym, nie tylko czarnorynkowym, oksykodonem i fentanylem, mimo że to jest oczywiście populacja prawie dziesięciokrotnie większa niż, niż nasza, był też na poziomie kilku, dwóch, trzech tysięcy zgonów rocznie i w pewnym momencie w wyniku braku odpowiednich mechanizmów i kontroli ten, ten, ta wartość doszła do stu i przekroczyła sto tysięcy zgonów rocznie. Tak więc przy naszym aktualnej, aktualnej sytuacji, w mojej ocenie, czy czas mamy, ma, powinniśmy już działać intensywnie, aby ko- nie tylko koordynować pracę wielu organów, a przede wszystkim stworzyć narzędzia efektywne, skuteczne oraz elastyczne, ponieważ przestępcy kalkulują i będą zmieniać swoje metody działania.
Ja bym to troszeczkę jeszcze podsumował, że muszą być rozwiązania holistyczne, które angażują wszystkich tak naprawdę profesjonalistów H C P na całym etapie pre-, preskrypcji czy też wydawania leku, w to, żeby ewentualnie też wyłapywać osoby, które są w jakiś sposób uzależnione, bo to one będą w sytuacjach, w których często, no wiadomo, z przyczyn oczywistych lekarz może jednak wstrzymać się z wydawaniem recepty, widząc, widząc coś niepokojącego. Wtedy taka osoba będzie szukała gdzieś na, na czarnym rynku. I to są też y, sytuacje, które, z którymi mamy do czynienia. Więc myślę, że holistyczne zaplanowanie procesów, ale też na poziomie państwowym.
Także nie wierzmy sprzedawcom w internecie, nie wierzmy w cudowne tabletki, które zmienią nasze życie. To był program Eksperyment Empatia. Serdecznie Państwu dziękuję.
Dziękuję.